Więc najpierw było to liceum plastyczne, które było takim w ogóle, no, jak wspominam, to jednym ze wspanialszych czasów w moim życiu w ogóle, bo to był rzeczywiście taki, no, trafiłem do świetnej klasy, miałem świetnych nauczycieli, to był naprawdę taki bardzo rozwojowy, bardzo ważny w ogóle czas. Później poszedłem na ASP warszawskie, na wzornictwo przemysłowe. Przeniosłem się po 3 latach na Wydział Grafiki. I ponieważ jakby pracując, to znaczy to też jakby to studiowanie miało inny wymiar, dlatego że ja od razu pracowałem, więc jakby zupełnie inaczej się przyswaja wiedzę, jak na bieżąco się już pracuje i jakby sprawdza się to, że tak powiem, na żywo. Natomiast fakt, że pracowałem i studiowałem, spowodował, że pobiłem rekord Wydziału Grafiki i nie wiem, czy może ktoś go już pobił dalej, ale zrobiłem dyplom po 11 latach, więc był to rzeczywiście duży wynik, bo miałem tam z 2 przerwy, jakieś dziekanki, bodajże 3 razy byłem skreślany z listy studentów i się odwoływałem, no ale skończyłem z dużym sukcesem, z wyróżnieniem. To, co jakby robię na co dzień i wiem, że wiele osób jakby z tego nie zdaje sobie sprawy, to tym moim tak jakby głównym <laughs> osiągnięciem życiowym jest właśnie grafika, bo prowadzę White Cat Studio, które jest no, powiedzmy jednym z czołowych brandingowych studii w Polsce i mam na koncie takie rebrandingi, które kojarzy prawie każdy Polak, tak? Właściwie to każdy Polak, bo robiłem rebranding PKO Banku Polskiego, PZU, Neti, Alior Bank, więc to są takie brandy, które są na ulicy, które są rozpoznawalne. I niewiele osób też z tamtej branży kojarzy mnie, że również jakby mam tą drugą twarz, twarz modową. Nie mam żadnego wykształcenia modowego. Moda była czymś, co było przypadkiem, co się pojawiło zupełnie przypadkowo. Oczywiście, tak jak wzornictwo przemysłowe, moda zawsze mnie interesowała, fascynowała. Natomiast stało się to tak naprawdę za sprawą mojej bliskiej przyjaciółki Ani Kuczyńskiej. Wiele lat temu na jakimś wyjeździe na narty do Włoch poznaliśmy się i się jakoś bardzo szybko zaprzyjaźniliśmy i też zaczęliśmy później pracować. Też ja robiłem wtedy identyfikację dla Ani, jakieś tam materiały graficzne. Zaczęliśmy współpracować i pewnego razu Ania mnie zaprosiła do takiego wspólnego projektu, do którego ona znowu była zaproszona przez japoński magazyn Common Sense, żebyśmy to zrobili razem, żebym ja zrobił grafikę. I tak to się zaczęło, tak? I później z tej grafiki powstało coś więcej. Pojawił się Tyvek, pojawiły się pierwsze kurtki, powstała idea stworzenia marki, tak?
Pamiętam, byliśmy na targach w Japonii i co prawda z samych tych targów nic nie wyniknęło, ale wtedy właśnie zatoczyło się takie duże koło, bo spotkałem się z Kaori, która pracowała właśnie w magazynie Common Sense, który zaprosił wtedy Anię, czyli tak naprawdę, który posadził to ziarno w ogóle, z którego to się wszystko zaczęło. I ona zorganizowała mi spotkanie z redaktorem naczelnym Common Sense. Ja mu zaprezentowałem kolekcję, to wszystko, co ze sobą zabrałem. Jemu się to bardzo spodobało, uznał, że jest to bardzo świeże, bardzo nowatorskie. I powiedział, że znajdzie mi agenta w Japonii, tak? Że znalezienie dobrego agenta jest bardzo ważne, że rynek japoński jest bardzo trudnym rynkiem, na którym trzeba postępować w określony sposób. I odezwał się do swoich znajomych, którzy dali mu tam chyba trzech potencjalnych agentów, z których on wybrał jeden i umówił nas na spotkanie. No i po pierwszym spotkaniu, po prezentacji marki, agent wyraził zainteresowanie współpracą i tak to się zaczęło. I wtedy tak naprawdę pierwszy sezon, w ogóle pierwszy Fashion Week mieliśmy w Tokio i właśnie na rynek japoński. Dopiero kolejny sezon jakby poprzez znowu ten showroom tokijski. Mieliśmy kolejny showroom w Paryżu, już jakby na świat, później w Mediolanie, więc jakby tak to się zaczęło. Natomiast pierwszym rynkiem rzeczywiście był rynek japoński. Takim materiałem, który od samego początku mocno wyróżnił UEG i myślę, że dał nam też takie właśnie, utorował nam ścieżkę, to był Tyvek. To jest materiał, który to jest tworzywo sztuczne, recyklingowane, robione w 30% z materiałów właśnie z butelek PET recyklingowanych. Materiał, który trochę wygląda jak taki cienki, pognieciony papier, więc to jest tak zwane wiatrówki, papierówki były kiedyś. Pierwszą jakby ideą UEG, którą gdzieś tam do samego końca ja utrzymuję i to jest dla mnie jakby fundamentem wszystkich kolekcji, to był przekaz, tak? I stąd jakby był pomysł na materiał, który będzie papierem, że nam chodziło, że to jest kartka papieru, na której można napisać komunikat. I ten komunikat był jakby kluczowy, tak? Że nie chodziło o formę, nie chodziło o ubranie, tylko o to, co jest na tym napisane, co to przekazuje. Że ten przekaz był kluczowy. W miarę jak te kolekcje zaczęły się powiększać, bo w momencie jak już było 100, 100 kilkadziesiąt elementów jakby w kolekcji, to oczywiście ten Tyvek zawsze był tym fundamentem, gdzie tam było powiedzmy 10-15%, to wciąż jest jakby Tyvek, natomiast oczywiście pojawiły się rzeczy no, z innych materiałów i jakby pełna jakby kolekcja. Moja znajoma, która pracowała w Hongkongu, gdzieś na jakimś imprezie spotkała szefa lifestyle'u Jasina z Pumy, który akurat tam wtedy był w jakiejś delegacji. Ona się go zapytała, czy on zna taką polską markę UEG. I on powiedział, że nie zna, po czym jak ona mu pokazała, to on się totalnie zachwycił i stwierdził, że chciałby się spotkać i że chciałby zrobić współpracę. Umówiliśmy się na spotkanie już 5 stycznia, przyleciał do mnie do studia. No i przeprowadziliśmy parogodzinną rozmowę, opowiedziałem o marce, o historii i tak dalej i właściwie od razu przeszedł do konkretów, timing, warunki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To, co było dla mnie zaskakujące, to jest to, że tak naprawdę Puma dała mi bardzo dużą swobodę, tak? Ja myślałem, że to będzie rzeczywiście na takiej zasadzie, że to jest nasz model, prawda, nie wiem, bluzy, kurtki, spodni i że teraz, nie wiem, mam zrobić do tego na przykład grafikę, printy i tak dalej. Natomiast rzeczywiście oni dali mi właściwie wolną rękę, powiedzieli, że mogę bazować na ich wzorach, ale nie muszę, mogę zrobić swoje wzory, jakby nie ma tu ograniczenia. Później oczywiście cały launch, cała impreza promująca, później był też drugie launch party, jedno było w Warszawie, drugie było w Tokio, bo ta współpraca była globalna, więc jakby to też było fajne, że właściwie no, na całym świecie można było zobaczyć w sklepach, w tych najlepszych sklepach projekty UEG. Tak? Oczywiście Azja kupiła jak najwięcej, bo myślę, że moja stylistyka gdzieś tam jest najbardziej jednak w tej części świata rozumiana. To jest odrobna sprawa, bo to, że w Polsce nie ma sklepu, to myślę wynika z tego, że po prostu marka UEG nie jest na Polskę jeszcze wciąż, prawda? To czy to jest jednak no, marka bardzo niszowa, tak patrząc na taką markę, która miałaby się sprzedawać jak na polski rynek, tak? Ja myślę, że rola sklepów stacjonarnych, multibrandowych, takich, w których się sprzedają takie marki jak UEG w ogóle, że to się zmienia, tak? I to się na pewno będzie zmieniać i wiemy, że te proporcje, siła internetu rośnie z roku na rok, tak? Że coraz więcej marek przechodzi do internetu. Jak wiemy, dużo luksusowych marek zaczęło zamykać swoje sklepy, bo mają tak dużą sprzedaż przez internet, tak? Czyli ludzie kupują już luksusowe brandy przez internet, czego kiedyś nie było. Rzeczywiście internet ma taki plus, że mogą przez niego kupować osoby, które mieszkają na przykład w mniejszych miastach, tak? I ja nawet wiem u nas po zamówieniach, że często mamy zamówienia z Japonii, właśnie z jakichś małych miasteczek, które nie mają dostępu do tych właśnie dużych, do powiedzmy sklepów. W momencie jak robiłem kolekcję, jak miałem pomysł na kolekcję, która poruszała kwestie nacjonalizmu, kwestie zmian, które się dzieją w Europie w ogóle, No to od razu jakby przyszła mi do głowy Zuza z jej projektem IMAGO, tak, że to było coś, co bardzo, bardzo mi pasowało do całej układanki i odezwałem się do niej, zaproponowałem taką współpracę. Jakby powstała kolekcja, gdzie na części ubrań były zdjęcia Zuzy z projektu IMAGO. Natomiast również zaprosiłem Zuzę do zrobienia zdjęć całej kampanii, więc to była taka trochę incepcja, że Zuza fotografowała ubrania, na których były jej prace, tak? Ja z efektów byłem zachwycony. Myślę, że naprawdę powstały super zdjęcia. Zresztą myślę, że Zuza jest tego samego zdania. Ruszając z marką, trzeba naprawdę zastanowić się, co się chce robić. Czy kolejna marka 5000, któraś tam tego typu jest w ogóle potrzebna, tak? Czy to cokolwiek wnosi nowego do świata, czy wnosi to na rynek. Na pewno zrobienia bardzo rzetelnego biznesplanu, bo to jest coś, na czym ja się bardzo przejechałem, bo po prostu najczęściej zupełnie sobie nie zdajemy sprawy, jakie to są koszty, tak? Że robienie marki, przebicie się jest bardzo drogą inwestycją. Milion rzeczy, które trzeba dopiąć, zrobić, zorganizować. To jest po prostu przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe i to jest bardzo skomplikowana rzecz, tak? Dobrym rozwiązaniem jest najpierw pracowanie w innej marce, nauczenie się tego wszystkiego, zobaczenie na własne oczy, zanim się podejmie decyzję o założeniu swojej marki. Od strony patrzenia na footprint, jak wiemy, no niestety branża modowa jest jedną z najbardziej, powiedzmy, zanieczyszczających branż świata, tak? I dla mnie jako projektanta stało się to wielkim problemem, jak te dwie rzeczy pogodzić, gdzie znaleźć ten balans, tak? Bo jak wiemy, jest tak duża nadprodukcja ubrań, jakiej nie było nigdy, tak? Ludzie nigdy nie nosili tak krótko rzeczy, tak szybko nie zmieniali, nie kupowali tak dużo ubrań jak dzisiaj. Z każdym rokiem te dylematy będą coraz większe. Marka jest teraz w trakcie pewnej transformacji. Jest to związane właśnie ze zmianami, które się dzieją w branży modowej, ale również z pewną świadomością, jeżeli chodzi o ekologię, która myślę rośnie i to też skłoniło mnie do pewnych przemyśleń, do podjęcia pewnych kroków. Niestety nic więcej na ten temat nie mogę powiedzieć poza wzbudzeniem ciekawości, natomiast no, w tym momencie jest jakby proces pewnej transformacji, po którym no, marka UEG będzie czymś zupełnie innym, funkcjonującym na zupełnie innych zasadach, w zupełnie inny sposób.